Co i jest tyle osób, ile, ile miało być i to, co kto miał usłyszeć, to usłyszał. Myśmy wczoraj z, z Czarusiem y, przywieźli ko kolegę, który też tam ze dwadzieścia parę lat, czy około trzydziestu jest, nie, dwadzieścia parę lat w tej wspólnocie. I ja mówię, jakie wrażenia? No, żadnych. A ja, który jestem prawie czterdzieści lat, no mnie po prostu szczena opadła, nie? Zobaczyłem, ile, ile, ile jeszcze we mnie jest tego oceniania, krytykanstwa, nie? Tak bardzo, bardzo emocjonalnie podszedłem i później jak, jak Marek zabrał głos, nie? Jak powiedział o Michale, bo ja wczoraj tego nie powiedziałem, bo taki, w pewnym momencie mnie taka nutka, wiesz, że przyjeżdża jakiś spod Radomia, z jakiejś wsi, a tu pełna sala, siedemdziesiąt osób. Mówię, kurczę, blade. Mówię, no, no, ja miałem sześćset osób na, na spikierce w Gierzwałdzie, jak, jak Boga kocham, no nie? Ale mówię zaraz, mówię, dlaczego do niego siedemdziesiąt osób, tak? I później Marek to właśnie powiedział, nie? Jak, tak jak ty, żeś do nas przyjechała teraz z Lubartowa, on nieraz nie miał e, nawet na to, żeby przyjechać, a po prostu to, to się właśnie na... To jest tak, jak kiedyś się go zapytałem, bo Marek jest moim sponsorem. Ja mówię, Marek, ale jak to wiesz, żeby dobrze sponsorować? On mówi, wiesz, jak Wołodyjowskiego zapytali, jak się, panie, jak się żeś pan nauczył tą szabelką machać? A on mówi, na wojenkach, na wojenkach. I my się właśnie uczymy w działaniu. No nie? Także to wszystko to, co się stało, dzisiaj tak się miało stać i ja ci bardzo dziękuję. Dzięki.
Mam na imię Paweł.